<laughs> No. Dobra, jest Luki. Kurwa, czym miałem zagrać? A ta gierka i tak jest dożem chyba, no nie wiem.
Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym
<laughs> Co on pierdoli cały czas?
cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
O tej mgle.
Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Walczą z ostrym cieniem mgły. Yeah.
Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Yo.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Okej, czyli to jednak Nunu nam idzie pojebany z Predatorem. Ale chyba gra normalnie, bo jeszcze nie wszedł pod turet. Dobra, flashuj z flejem. A on nie ma flasha tym trashem. Gdzie oni go wyjebali?
A skąd on ma mieć flesza?
No nie wiem. Ja pierdolę. Jeszcze tu Nunu z Predatorem przyszedł. Całe szczęście nasz Zedzik już schodzi. Ja pierdolę, nie mogę odfleszować. No spierdalaj, chuju.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Szkoda, że nie nominował pana prezesa.
No kurwa, tepeczek. No dobrze, że tu jestem chociaż. O kurwa, chujowo, że tu jestem.
O, ja nie stopuję.
Ja pierdolę. No to se powalczyłem z ostrym cieniem mgły.
Rozstepy mamiko Krejgasm.
Ja pierdolę, no. No kurwa, no ile oni tu czekali i na co? Pierdolone szmaty, szuje. Chamy. Kurwa, krabik stoi, dragon stoi, a oni stoją w krzaku, no poważnie. 0-2, no mam 0-2, bo co?
No, team.
Bo gówno, bo no jest OP i ja jestem gównem. No. Postawię se wardzika. No ale ping tu niestety jest. Oni mnie widzą. Także jest lekka chujowa, ale może to ogramy, nie? O kurwa.
Essa byczku, chcesz mieć takie dwa pajpajki?
Dobra, S. Jeszcze kurwa Vayne z triumfem, no. Dostała 2 kile! Jej, jej, jej!
<laughs> Nie mogę, kurwa, nie mogę, nie mogę, no nie wiem. Sona z Guardianem leczy, kurwa, chłop miał 30% życia, nagle ma 8, 60, później dostaje 2 kile z triumfem, ma 100% i co ja mogę zrobić, no? Nic właśnie nie mogę zrobić. Nie wiem, ten Lee Sin to gówno champion jest.
OP jest.
Co?
OP jest.
Gównem jest ten Lee Sin, nie gram tym już więcej. Tym się nie da nic zrobić. Trzeba Mumu grać, farmić las, później idziesz erkę, przykurwiasz. Bo takim Lee Sinem to czujesz cały czas z tyłu głowy taki zegar, co ci cyka. Że jak on cyknie, to już będziesz opierdalał belkę i forsujesz akcję. A nie da się nic zrobić, bo on bije po 50 bez itema.
Nie ma topa.
No i co jest?
No ja pierdolę ci jebie z pizdy, ty kurwo brudna.
I co to kurwa jest? Ach, to klon był. Okej. Dobra, co tam się dzieje? Ojej, ja nie mam wardów.
O kurwa, jak ja jej biję.
Dobra, S.
O kurwa, jak ja jej nie biję.
No co kurwa, jakbym miał W rzucić na Z, to byśmy się oboje wyjebali. No przestań mnie pingować, kurwo. Chłop ma 2-6 tresze i mnie pinguje. Nie jesteś lepszy, spójrz na siebie, a nie tylko oceniasz innych. Chamie. Ale że on o mnie wie, kurwa. Ja pierdolę, no jeszcze Erka Sony, kurwa! <laughs> No jak on mnie zobaczył? Już był kurwa tu za krzaczorem, ja rzuciłem kół, a on nagle dodża robi, kurwa. No nie wiem, jak on mnie widział, no nie wiem, nie ma sensu. Albo on mnie widział gdzieś, kurwa, na krańcu Red Trinketa się pojawiła obramówka, albo chuj wie, co się stało. Nie wiem, no widziała 10-1-5, kurwa. Daj mi spokój, idź w chuj z tą grą, błagam.
Dobra, walimy ich chyba, co?
No tak, trzeba będzie.
No wykurwiaj mi z tym surrender vote'em.
Ta, co to ma być? Do końca gramy. <laughs> Dawaj beczką, Luki. <laughs> Trolujesz.
No ten zet odpierdala. No, pinguj go, to się wkurwi.
Ten się bardziej wkurwi.
Nie no, już jedzie po mnie, kurwa, jebany.
Mam 9. poziom. Nie, no nie mogę, kurwa.
No koniec gry jest generalnie. Ja tego nie defuję, wyjebaną.
No spróbujmy.
Bez dwóch, kurwa?
No we dwóch, no nie damy rady we dwóch.
No kurwa. <laughs>
Ale patrz, oni podejdą, ja kopnę do lasera i robimy tu comeback. O kurwa, chyba wie.
Dobra, wyjebałem się za odda... O kurwa. Jednak żyje.
Oj, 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 ty. Pa, mamy Sonę. Ty, ale atakuj. Nie no, nie mam obrażeń na nią. <laughs> Nic nie mam.
Nie dogonię jej, no. <laughs>
<laughs> Dawaj, Patryk. No zobacz jaka low. Ty byś nie dał rady?
No za to tak, aby się zabił. Ty, uwalimy go? Pa, on shutdown oddaje.
To.
No właśnie. No, jednak oddał, widzisz? Mówiłem, że oddaje.
Siema, poklikasz energicznie w tab dla widza?
No ja mi się nie chcę ruszać z respa nawet, kurwa.
Dzięki.
No to dajmy tak po prostu. Bo to jest chuj.
O. O.
No co? Nie dało się wygrać. Nie, to...
Ale fajna ta Liga Legend. Taka giereczka, że aż hi hi hi.
No co? Dobra, teraz będzie lepiej.
Dziwna akcja. Jakiś chłop mi pisał w sobotę, że Gangplank jest OP i zajebiście gram.
No.
<laughs> A dzisiaj mi napisał: po chuj pikujesz to gówno.
Can you play tank jungle? <laughs> Like Seju? No pewka. Fuck off, bitch. No jak kurwa tu jest fidlarz? Dobra, ten champion to nie robi obrażeń na całe szczęście.
No proszę, kurwa. Błagam.
No kurwa, ty! Ja totalnie zapomniałem, że on kurwa pod koniec ssania robi pum. Ja tak mam taką bekę kurwa, że mnie po 9 się, a on przecież jak wykastuje całego tego, to wali kurwa taką bombę. Zapomniałem totalnie o tej mechanice. No nikt fidle nie gra. Ale to jest ward, no double buff dla midlanera. Zresztą ja mogłem po prostu z tego odfleszować, ale no tak jak mówię. Nie wiedziałem, że on robi pum.
Marcin, weź mi powiedz, na chuj ty to wmaksujesz jako jeden bo mnie ściska w jelitach, jak to widzę XD.
Czemu? Bo jestem kurwa Prodigy Amumera. I kurwa jakiś sezon bym nie grał Amumu, to miałem na nim 60% win ratio po 100 grach.
Wow.
Zawistniku. Nie no co jak co, ale mówić, że ja nie umiem grać Amumu, to tak jak powiedzieć, że Ronaldinho Gaucho nie umie z dookoła świata zrobić, nie? Naprawdę. A umie jak coś. Dobra, ale wiecie co? Ten donate mnie trochę zdenerwował. Dlatego ja proponuję dzisiaj 12 godzin z grania tylko Amumu i będzie masterek.
Niezawistniku, tylko zastanawia mnie, czemu wytłumacz. Mówi, że jestem 30 amumu na legendarnym rune, więc ja nie byczek z 1 szej łapanki SMD.
30 Amumu na EUNE, widzowie.
A ten ranking to kant chuja można rozbić, bo to pod staty tylko patrzy.
No jest to kant chuja, no. Poza tym to nie jest obiektywne, bo obiektywnie to jestem top 1 na EUW Amumu. Dobrze, byczku, wytłumaczę ci szybko, czemu robisz W. Lepszy clear, lepsze kurwa sustain fighty. Przede wszystkim coś, czego brakuje Amumu, to tak. Wykurwiasz Heralda w 5 sekund, wykurwiasz Drake'i i wykurwiasz Nashora w 20 minucie, jak masz jeszcze Liandry do tego. 2 na 9 tego Nashora robisz. Do tego W maksujesz. Zaraz ci pokażę. Patrz, mam tylko Cinderhulka, nawet jeszcze nie ma Liandry.
Oj Boże, kurwa.
To jest pojebane, bo zagrałem tym Amumu chyba 30 gier i pokazuje, że
S, kurwy.
Patrz, patrz jak pali, patrz jak pali.
jestem 30 na serwerze, więc pozdro XD, a tak na serio to jak wejdę na top 5 Amumu maksuje ekw.
Pomóż mi!
Popatrz. Widziałeś, jak spaliłem chłopa? I teraz jeszcze jeden manewr na maksowanie W. Tu bierzesz jednego za frak, tu drugiego przyciągasz. I patrz, jak płoną. Dwa naraz, dwa naraz, tak o, 1v2 robisz. Z W. Zobacz, po 500. Dawaj tego boberka. A, tu był ping.
Dawaj tę kurwę buberka, bo to chuj.
Nie widzieli oczywiście. Nie mogę, kurwa, no nie mogę. Nie mogę. Nie, nie chce mi się, kurwa, nie chce mi się, ty kurwo jebana tą karmą. Naprawdę chłop ma gigantyczny problem, żeby odejść od jebanych trzech kasterów i podejść do mnie, kurwa, shieldować mnie, bić kół, kurwa, obić tego pinka chociaż. Stoi, kurwa, i kastery bije z Varusem, no pierdolca dostanę, no.
No nie farcik, co zrobił?
No nie, nie farci, kurwa, tylko debil jebany na karmie, no nie wiem. Jak można grać supportem i się nie ruszać? Support to jest linia, która o tak powinien zapierdalać po mapie. Zwłaszcza jak nawet twoich przeciwników na linii nie ma, on tylko stał i kastery dobijał. Teraz się jeszcze wyjebali do tego. Frajerzy na bocie. Od Fidlaka jednego samego z Fiętesz kodeksem.
<laughs> No nie, no jeszcze Ezrealek tam był.
No było, ale co on zrobił? Nic nie zrobił ten Ezrealek, po prostu pałę obessali, no. Przecież to widać, no jak nie zachodzi karma, tylko woli zostać, żeby expa dostać z trzech kasterów, to już wiadomo, że wali chujem od nich. A, to on nie wiedział? Czy nie wiedział?
Chyba nie, no tak osę rzucił.
Ma klęza, kurwa! On ma jebanego klęza, no ja pierdolę.
Bo muszę tym kurwom jebanym pomagać na liniach, nie potrafię się nie wykurwić przez 30 sekund.
Nie, nie. Oj, oj, oj. Idę tam. Nie ma szerki, nie?
Fidel na topie. Nie ma Renektona. A, zginął.
Ja pierdolę. Aha, ja miałem cały... No kurwa! Wiecie co, widzowie? Powiem wam tak. Kliknąłem W, jestem przekonany. Prawdopodobnie kliknąłem je na CC-ku, czy na czymś, kurwa. Bo nie mogłem go wyłączyć i traciłem many cały czas. Nie miałem many na Q, nie mogłem go zabić, kurwa. Jeszcze kliknąłem ten portal przypadkowo, bo patrzyłem, czy wyłączyłem W, zamiast się skupić na tym, co wiecie, na tym, co klikam i klikałem w taki sposób, żeby się cokolwiek ruszać.
Dobra, dzięki.
Ja pierdolę, no. No niefortunnie, no niefortunnie, kurwa. Dobra, ale erkuj już Varusem, co to ma być? No już, kurwa, erkuj, dobra, jak on ma 10 ik. No erkuj, baranie. No erkuj, a nie strzałę, nie no, strzałę napina.
Sprawdziłem top 5 Amumu z Mastera na Eufina i każdy maksuje potem Q.
Fidlarz.
No to se maksuj E. Byczku, no tak maksują, bo tak kurwa robią pewnie od 10 lat, no to debile grają Amumu po prostu, no. Co mam ci powiedzieć? Ja wchodzę ze świeżą głową w świat amumowy, mówię, kurwa, co wy odpierdalacie, tu potrzeba zmian. No, że się przyzwyczaili przez 8 lat, to te pykując Amumu, to co mam powiedzieć?
No i ci mówią tak. Wytyfy.
Co oni kurwa, wszyscy mają jebanego cleansa? A oni mają dwa cleansy w teamie. <laughs> Ale żałosne kurwa.
A co?
No ta erka. Idziemy, idziemy, idziemy.
Majerkę.
Dawaj shielda tą karmą. Tu, pa. O kurwa.
O kurwa.
Nie no, że ta karma tak strollowała.
Problemy. O kurwa, problemy.
Nie wiem, o czym mówisz, o jakich problemach.
<clears throat> No bo...
Dobra, cofaj do tej bazy.
Co cofaj do bazy, jak ja kasy potrzebuję.
No cofaj bazy. No nie mogę.
To nie mogę, kurwa.
Wkurwiasz mnie już, dzieciaku.
<laughs> O kurwa.
<laughs>
Nie, no kurwa jebany. Kurwa syn podgląda na 100%.
No, 100%.
Co no, skąd miał wiedzieć?
No, masz rację. Dobra, jest. <clears throat> I co kurwa? Liandry W? 6000 to chyba solo wyjebałem w tego Nashora.
Ta, miliard.
Nie maksuj W! Lepiej E maksować, będziesz bił o 50 więcej. Tak robią w masterze. E to ja może rzeczywiście bym pomyślał, żeby zmaksować, abym grał na 4 melaków, co zadają physical obrażenia. To jest jedyna szansa, jaką widzę na maksowanie. E.
Boże, no kurwa, tych ceceków najebane tyle.
Ale że Bart skurwysyn tutaj se lata i nie dostaje punisha?
Ale że ta karma to kurwa jebana?
Dobra, no walimy się tu kurwa jebana. No zostaw mnie.
No ta karma to jakiś gigantyczny useless, ale ty też jesteś bezużyteczny w chuj.
No nie mogę, kurwa, no nie mogę. No bo itemów nie kupiłem po baronie. To mam bota poszedłem. Dobra, tu Renekton jest za darmo, dlaczego nie wchodzimy jeszcze, kurwa? Nie mogę z tymi nobami, kurwa.
Marcinek 38 winration mumi a donatora co go karmi nie szanuje
Dobra, dzięki.
Spoko.
widzów. Przykro mi teraz.
O lol. Kurwa, co jest?
Nie wiem, chłop ma Hexdrinkera, Cleansa, pierdolę wasze kurwa stare.
<laughs>
Nie wiem, no solo znowu gram, no. Zjebany Varus pod Lethality, Zoe co musi kurwa rozbieg wziąć kilometrowy, żeby zajebać Q. Karma to mi shielda nie da, ty jesteś bezużyteczny.
O co ty gadasz?
Prawdę mówię, kurwa, no co? Nie ważne loru, nie, ale oro. Ja pierdolę, Patryk, daj teraz Q z graspikiem.
<laughs> Ale o co ci chodzi?
No nic, nic, nic. Chodzi mi o to, że jestem grubą kurwą nieśmieszną i troluję.
Dobra, jeszcze te wratki muszę szybko.
Cofiemy. Ja potrzebuję, ja potrzebuję.
No jak potrzebuję?
No kurwa, no nie możesz zostawić, idioto jebany, jak mówię, że potrzebuję. Mówię ci 3 sekundy wcześniej, kurwa, no.
Ale już wymierzyłem strzała.
Nie wymierzyłeś chuja, wymierzyłeś 3 sekundy wcześniej, ci mówię, a ty i tak dopierdolisz tą beczkę, no.
Ale potrzebowałem na potiona.
Ja też, kurwa, potrzebowałem.
A na co?
Najebanego Thornmaila.
No to chuj tam, z Tornadem.
No za co ja mam go przepraszam, wy jesteście jacyś pierdolnięci. Chłop mi podpierdala wratki, jak mu 3 sekundy wcześniej mówię.
Baron, baron.
Nie no, pojebało was coś.
Kurwa. Ja miał. Nie no, jeszcze się wyjebałem.
Super! Udało się przerwać niefortunną pasę. Amumu oddaję. Po 9 porażkach. Wiktoria na ekranie. No niestety. W D3 co wylądowałem.
Niefajne jest to zachowanie, bo nawet do zbiórki nie podali linku. To chore, bo prawdziwych zasad uczyli mnie ziomy na naszym osiedlu na winklu. Za przyszłość, za braci, za ludzi, co wierzą na wieki.